Siemanko, z tej strony zbuku, e, witam Was po raz kolejny na kanale S F D. E, dzisiaj odcinek w roli głównej ze mną, e, mianowicie pokażę Wam trochę z zakulisowego e, mojego życia zakulisowego. Mam na myśli, że kręcimy dzisiaj teledysk i zobaczycie, jak to się odbywa. E, o tyle ciekawie, że kręcimy teledysk w zakładzie karnym w Grodkowie. E, gramy tam koncert dla, dla skazanych i przy okazji kręcimy teledysk, także zobaczycie, jak to dzisiaj wygląda. Zanim tam pojedziemy, robimy trening, także co, nie ma o co gadać, lecimy na trening.
Podnosisz gardę, zaciskasz pięści, zaciskasz zęby. Jesteś zawzięty, wiesz, co cię kręci, wiesz, co napędza. Kochasz, gdy czujesz tą krew na swych zębach. Przeciwnik pęka, niszczysz go wzrokiem. Przez całe życie tu pod jednym blokiem. Czujesz
Ogólnie mój trening jest podzielony na push and pull, czyli wypychanie i przyciąganie. Dzisiaj mamy push, wypychanie, wszystkie ćwiczenia wypychające. Robimy dzisiaj barki, robimy dzisiaj klatę, robimy dzisiaj triceps.
Co cię niesie i co płynie w żyłach, to już nie krew, to adrenalina. Gonki zaczynasz i wybucha wojna. Pytanie tylko, czy dotrwasz do końca. Ej.
Nieważne gdzie, nawet gdy będziesz sam, trzymaj gardę wysoko i po prostu walcz, walcz, walcz. Nawet gdy czujesz strach albo już nie masz sił, musisz dotrwać do końca, choćbyś miał tu paść na ryj.
Słuchajcie, trening mamy za sobą, e, zrobiliśmy klatę, zrobiliśmy lekko barki, zrobiliśmy triceps, e, brzuszki, na koniec cardio, to już e, poza kamerami, żeby was nie zanudzać. E, I co? Jedziemy teraz do chłopaków do zakładu, także widzimy się w samochodzie. Jedziemy teraz z chłopakami, e, z moim zespołem na koncert w zakładzie karnym, e, który, który, który chcemy zagrać właśnie dla chłopaków z zakładu. E, no tak jak mówię, prawdziwy ciężki przekaz. Dzisiaj zobaczycie od kuchni, jak się kręci również teledysk, bo podczas tego koncertu będą nagrywane ujęcia do mojego najnowszego klipu. Dlaczego zakład karny? Dlatego, że numer nazywa się Wolność. Był inspirowany właśnie osobami niepełnosprawnymi, które są tej wolności pozbawione. No i również osoby, które w zakładzie karnym przebywają, również mają, są pozbawione tej wolności. Stąd, stąd taki temat dzisiejszego odcinka. Będziecie mogli zobaczyć od tyłu, jak gramy koncert. Będę z wami szczery, że jest to mój pierwszy koncert w zakładzie karnym. Także sam jestem ciekaw, jak to wszystko się ułoży, jak to będzie wyglądało. I co, zobaczycie ogólnie od kuchni właśnie kręcenie klipu, zakład karny, zobaczycie od, od kuchni klip w zakładzie karnym, także wszystko przed wami, ciężki przekaz S F D, lecimy.
Chyba coś jest ze mną, ziomek, nie tak, nie tak.
Jesteśmy właśnie pod bramą zakładu karnego w Głubczycach, cała ekipa się zebrała, wchodzimy do środka, tam jeszcze czeka D J Element, podłącza sprzęt, lecimy na koncert, także ciężki przekaz S F D, zapraszam.
No bo żyję w stresach.
Przynoszę ciężki przekaz, nie nawijany szyfrem. Od typa, który ciągle przez życie leci driftem. Mam w głowie
S F D, ciężki przekaz, jeszcze raz pozdrowionka prosto z zakładu karnego. Chłopaki za mną kręcą teledysk, my już jesteśmy po przejściu przez bramki. Teraz jeszcze nam zostało nagranie, nagranie sceny z wykrywaczem metali, także sprawdzajcie to, jak to wygląda na backstage'u.
Sam sobie momentami nie jestem w stanie pomóc.
Michał, który jest znany nie tylko w Polsce, ale już w Europie. Bardzo się cieszymy, że odwiedził nasz zakład karny i dla Was zakoncertuje.
Kamery, które tutaj widzicie, po prostu kręcimy sobie teledysk. Powiem wam w skrócie szybko, do jakiego numeru. Numer nazywa się Wolność, dlatego pomyślałem, że chciałbym mieć ujęcia z zakładu karnego, dlatego że sami wiecie, że wolność jest dla nas chyba najważniejszym jakby darem, można powiedzieć, i jak ją nam zabierają, to dopiero wtedy odczuwamy to, czym jest ta wolność tak naprawdę. Chciałbym zadedykować ten koncert mojemu ziomalowi Tomkowi Hadzie. Na pewno się cieszy, że jestem tutaj.
Ej, tam skąd pochodzę, śmierć to ucieczka? O, o.
Pamiętam, jak zdjąłem ze sznurów ziomeczka. Nieraz ląduję na deskach, a nawet nie myślę, że mógłbym już nie wstać.
Znów rzucam te słowa na bity, bo kocham to bardzo i nie mogę przestać.
Jakby ktoś miał ochotę z nami jakoś przybić piątkę, pogadać, mamy tutaj jakieś moje płyty do rozdania, jakby ktoś miał ochotę sobie e, takie posłuchać. Się podzielicie jak chcecie, kurwa, nie? Także... E, panowie, może...
Ludzi pod ciśnieniem, biorą ale to historią.
Koncert za nami w bardzo fajnej atmosferze. Zespół zbuku w zakładzie karnym w Głubczycach. Zagraliśmy zajebisty koncert, ciężki przekaz S F D. Sprawdzajcie to, będzie wiele ciekawych relacji, wiele ciekawych vlogów, bądźcie z nami. Pokój.
Przynoszę ciężki przekaz, nie nawijany szyfrem. Od typa, który ciągle przez życie leci driftem. Mam w głowie.
Słuchajcie, koncert, koncert w zakładzie karnym w Głubczycach jest za nami. Ciekawe doświadczenie, nie powiem, że miłe, na pewno z, ze strony więźniów. Ale co, fajne, fajne są takie akcje, yy, wspieramy takie akcje, Ciężki Przekaz S F D też wspiera takie akcje, także subskrybujcie kanał S F D, subskrybujcie nasze kanały i czekajcie na więcej odcinków, bo na pewno warto.
Się do lotu i startuję z tym tematem. Nawet z najgorszych kłopotów zawsze znajdę wyjście jakieś. Ci pajace w polskim rapie, większość skurwysynów.